Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w takim odcinku, powiedzmy, że specjalnym z Tarkowa. Nagrywam go praktycznie nie na życzenie, bo chciałem powiedzieć już, że na życzenie. Nagrywam go specjalnie po to, aby dać do świadomości tym osobom, które powiedziały, że słusznie dostałem bana na Tarkowie. I nagrywam go właśnie, że tak powiem, specjalnie dla tych osób, które twierdziły, że jestem oszustem i cheaterem, jeśli chodzi o Tarkowa. Dlatego też dostałem tego permanentnego bana. Także ja sobie oczywiście te osoby zapisałem, żeby nie było. Także macie przerąbane. Oczywiście te osoby, które i na streamach, na przykład Wow Sorry Bro, czy u innych tam youtuberów, jeśli mogę powiedzieć youtuberów, tam po prostu na innych streamach pisali, że prawidłowo dostałem bana, wyzywali mnie i oczerniali. Ja oczywiście te niki sobie pozapisywałem. To już wam z góry mogę powiedzieć, że te osoby, jeżeli, bo na pewno będą konkursy na moim kanale, jeszcze, planuję ja oczywiście, więc jeżeli będą jakiekolwiek konkursy i będzie losowanko, no to w tym momencie te osoby pomimo losowania, jeśli coś wygrają, będą usuwane z... Oczywiście usuwane z tego losowania. Ja mam tutaj listę na kompie u siebie tych osób, a jest dość spora. Naprawdę dość spora. Nie spodziewałem się po tych osobach, że będą tak cisnąć na mnie. Dzięki również tym osobom, które wierzyły w moją niewinność i cały czas mnie wspierały. Już nie mówię tutaj o swojej klanówce i tak dalej, jeśli chodzi o Tarkowa, którą aktualnie cały czas mam i tutaj gramy sobie na spokojnie.
Zabiłem jednego.
Ja też zabiłem.
Wiadomo, jest teraz wipe, to ja w większości próbuję jakoś sam sobie tam ogarniać te misje, bo przyznam, że wolę w spokoju sobie wykonywać misje niż latać w grupach i martwić się, że wiecie, że tam towarzysz dostanie kulkę i tak dalej i takie typu inne rzeczy, że nie wiem jak mam to powiedzieć, ale po prostu czuję się lepiej, jeśli sam wykonuję sobie questy.
No i nice, dobra. Teraz nie pamiętam, co zombiego. Żyje? Zajebiście, rozumiem wszystko. Ja mam do mnie podejść do skału na dół. Ja mam, panie, wyjdź do mnie tam. Typa tyle amunicji. Gdzie ty jesteś? No ja się No nie dobiegnę.
Jeśli mam na przykład coś do zabrania, to wtedy nie muszę na nikogo czekać, tylko biorę na przykład paczkę ze sobą
Gdzie ty jesteś?
Masz mój plecak.
i walę dzidę do punktu eksfiltracji.
Tam w plecaku.
Także wolę sobie niektóre questy samemu wykonywać.
O, nie widzę.
Dobra,
Także to sobie mam zapisane. Jeśli uda mi się coś wylosować, trafić albo po prostu trafią na
Ta.
Byś nas rozjebał raz, dwa, nie?
wygraną w losowaniu, to automatycznie będziecie widzieli, że będę to po prostu skipował i losował dalej.
Oddałeś mi to?
Także te osoby no, permanentnie nie mają u mnie szans na żadne losowania.
Mam drugiego wesela.
Tak jak losowania były wcześniej i każdy miał szansę, tak te osoby, które sobie zapisałem i nie podam tych osób na odcinku,
Ja też mam.
Kucam do ciebie.
po prostu nie podam, żeby <clears throat> nie pokazywać ników. Ja mam to specjalnie tylko i wyłącznie dla siebie.
Ale zademam go.
I że tak powiem,
Temu się uleczyć chyba.
sorry, ale trzeba było zamknąć jadaczkę albo nie pierdolić głupot, za przeproszeniem, w moim kierunku. A jeśli ktoś oczywiście dostanie bana na Tarkowie, to może się ze mną skontaktować, ja pomogę, jak tylko będę mógł, aby dostał unbana, ale od razu przestrzegam, że to nie jest jakaś prosta akcja, bo ja aktualnie czekałem jakieś 3-4 miesiące na unbana, przy czym nie dostałem żadnej takiej wiadomości z przeproszeniami, czy tam, że Battle Eye, czy Battlestate Games się pomyliło. Nie, nic kompletnie nie dostałem, tylko przed wipe'em dostałem unbana, wlazłem sobie jeszcze i pograłem na tych eventach, które były dostępne. I w tym momencie od tego wipe'a można powiedzieć, że na świeżo już wróciłem do Tarkowa.
Schować się nie wiem, co okolic, nie wiem, czy wiesz.
Także naprawdę no niefajne to jest z tej strony, jeśli chodzi <clears throat> o tych widzów.
Widzę go.
Cóż mam jeszcze powiedzieć? W tej sprawie to właściwie wszystko.
Nie, nie widzę.
Odcinki typu poradniki i tak dalej z Tarkowa odnośnie questów i innych tam pierdół oczywiście będą wlatywać na
Dobra, widzę go.
Atakowi za stacją albo na terenie stacji
kanał, tylko to muszę sobie odblokować te questy, żeby je ponagrywać i też sprawdzić, co mam
Uwaga.
Miejsce jestem chyba.
wrzucone na YouTubie dokładnie, żeby nie wrzucać tego samego kilka razy, tylko już te nowsze questy, których nie wrzuciłem na kanał YouTube, jak je wykonać i tak dalej.
Po prawej stronie. Jeszcze nie Po prawej. Ładowałem Słyszałem. Jest! Za murem albo za stacją.
Na pewno pojawią się informacje, a raczej takie filmiki informacyjne odnośnie
Za murem po prawej albo
Po prawej już nie
update'ów w Tarkowie.
Wiem, ale...
Tylko że to nie będzie na zasadzie, że oni wrzucili jakiegoś fixa i ja tutaj już będę szczegółowo opisywał i tak dalej,
Po prawej tam, za murem. Stacja?
Dużo
co tam oni naprawili.
To ziomek chyba był.
To będzie coś na zasadzie, jeżeli wyjdzie, no, załóżmy patch 12.12,
Stacją gracz? Kurwa, nie widzę jego kurwa połowy.
to łącznie z tymi fixami, które były, oczywiście te fixy uwzględnię w tym patchu i je wrzucę do materiału, ale głównie filmiki dotyczące update'ów, tych patchy i tak dalej, co nowego w Tarkowie, to oczywiście z tego będą odcinki.
Za stacją taki kurwa cysterna. To jest chyba gracz. Tak, to jest gracz. Mam go. Leży.
Na tą sobotę planuję stream z Tarkowa, w niedzielę również. W sobotę planuję tak no, dłuższy stream, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Planuję go od południa, ale no nie wiem.
A, to było lutowane. Ale mam tutaj tutaj do tego, będę cmykać.
Najwyżej zaczniemy wieczorem. Także w sobotę na pewno będzie stream, tylko nie wiem, czy od południa, od 15 jakoś, czy od 20, ale to będę informował na kanale YouTube.
Biorę. Zostaw ten znowu coś. Gracz jest.
W niedzielę też pewnie będzie z Tarkowa.
A w którym miejscu?
Ja to będę grał raczej w ekipie niż sam na streamach.
Lewy.
Jest lepsza zabawa. Jak na razie to próbuję sobie docisnąć, żeby ten 20 level wbić,
Albo to chyba bossy.
Może być.
bo teraz flea market jest od 20 levelu.
<clears throat> Można raszować.
Moim zdaniem jest trochę chore i takie splunięcie w twarz, ale no wiadomo, musi też być trudno, nie może być za łatwo.
Zamknij drzwi. Żeby nie mógł się wyjebać.
Musieli jakoś tam zbalansować, ale są na to też inne sposoby. No ale mniejsza z tym.
Jest jeden.
W końcu do Battlestate Games.
Nie, to był gracz. Dobra, jeden gracz.
I te materiały, które się tutaj teraz przewijają, widzicie na ekranie, one się pojawią na piątkowy odcinek zmontowany.
Apsa miał. Zajebiście, bo ma. Biegasz z tyłu?
A, pusto.
Będziecie mogli sobie zobaczyć te akcje i tak
Dobra.
Co ty siekiery nie miałeś?
dalej.
Nie, bo ja nie miałem.
Moich oczywiście już więcej, o wiele, wiele więcej, bo sobie to zapisywałem, tylko wybrałem te ścieżki wideo właśnie do tego materiału, w którym teraz mówię odnośnie mojego powrotu do Tarkowa.
Zamieniłem z białym. I drugiego gracza rozwziąłem. To sobie tego drugiego.
Znaczy ja chcę tylko podotykać je.
Więc mam nadzieję, że Was nie zanudziłem i do zobaczenia na sobotnim streamie i na odcinkach dzisiaj, w sensie na odcinku dzisiejszym, który właśnie
Wiesz, to drugi jest niezebrany. A ja wsadzam ładunek pod żeby musiał chwilę zostać.
Tutaj SKS jest, nie chcesz?
teraz
Wiesz, ja już mam przeładowane, mam za dużo.
skończę nagrywać i zacznę go wrzucać, i jutro w piątek też do zobaczenia na odcinku z Tarkowa.
A ja nie wezmę tego SKS. No bo już mam shotguna zajebistego z tamtego gościa.
Także trzymajcie się, miłego dnia, popołudnia i do zobaczenia w sobotę na
SKS-a, wiesz?
To jest jeszcze SKS tutaj, jakbyś chciał.
streamie. Siemanko, hej hej!
Ja już mam przy sobie. O to chodzi właśnie.